Zdarzało się, że na wypadek ugrzęźnięcia w błocie doświadczone załogi przewoziły zamocowane na błotnikach drewniane belki, które w razie potrzeby podkładano pod gąsienice. Podczas wojny ogromna większość czołgów radzieckich była jednolicie zielona w różnych odcieniach. Sporadycznie malowano na nich plamy w kolorach ciemno- i jasnobrązowych. Podczas śnieżnych zim czołgi otrzymywały warstwę białej farby lub wapna, w całości lub w nieregularne plamy i wzory. Wiosną 1945 roku zaczęto stosować oznaczenia szybkiej identyfikacji w postaci białych pasów na wieży czołgów. Oznaczenia taktyczne maszyn radzieckich najczęściej składały się z liter i cyfr różnej wielkości, niekiedy ujętych w figury geometryczne, np. okręgi lub romby. Czasami spotykało się też nazwy własne i hasła propagandowe. W Wojsku Polskim na wieżach czołgów malowano białe orły piastowskie, w niektórych oddziałach w ciągłej lub przerywanej obwódce oraz trzy- lub czterocyfrowe numery taktyczne. W latach 1952-56 budowano je również w Polsce, w zakładach Bumar-Łabędy w Gliwicach. Powstało 1380 egzemplarzy, część z nich przystosowano do pokonywania przeszkód wodnych po dnie, dzięki uszczelnieniu kadłuba, dodaniu zaworów zwrotnych na wydechach i rury doprowadzającej powietrze. Pod koniec służby były najczęściej w całości zielone, zamiast orłów otrzymały szachownice i czterocyfrowe numery taktyczne.